Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech. Dzisiaj mamy test projektora. Rzadko się to zdarza na moim kanale, nie będę tego ukrywać. Ostatnio, dawno, dawno temu miałem test jakiegoś gamingowego projektora, który pobierał straszne ilości mocy z gniazdka, ponad pół kilowata. A dzisiaj mamy taki bardziej cywilny projektor. Optoma U H D trzysta X. Projektor cztery K H D R. Jeden z najtańszych projektorów cztery K H D R, który możecie kupić na rynku obecnie. Na jego test, prezentację i recenzję serdecznie Was zapraszam. Tak, też na nim pogramy, oczywiście. Używanie projektorów w domu jeszcze nie jest tak bardzo popularne, przynajmniej u nas w Polsce, jak na zachodzie. Dlaczego? Ponieważ są drogie, nadal są drogie. Dobry projektor to jest co najmniej parę tysięcy złotych. Projektory laserowe kosztują dużo, dużo więcej. Decydując się na projektor, powinniśmy mieć odpowiednie pomieszczenie, gdzie go umieścić. Nie mówię, żeby od razu wywalać z jednego pokoju swoją teściową i montować tam salę kinową, ale na pewno musi być to takie miejsce, w którym możemy sobie spokojnie oglądać film, oglądać telewizję, oglądać jakieś wydarzenie sportowe, mecz, olimpiady, cokolwiek i też spokojnie sobie pograć. Nie musimy mieć do tego jakoś bardzo dużo miejsca. Obecne projektory potrafią rzutować obraz już od trzydziestu centymetrów od powierzchni wyświetlanej, więc całkiem nieźle. Ten potrzebuje na to co najmniej stu dwudziestu centymetrów, więc też nie jest najgorzej. Można go oczywiście też powiesić na suficie, co się często zdarza, właśnie po to, żeby nie zajmował nam miejsca w pokoju, bo nie ma przeważnie gdzie go postawić. No, ewentualnie na ławie i wyświetlać na ścianie, ale to jest takie zastosowanie doraźne. Nie ma to jak go przykręcić po prostu do sufitu, ustawić sobie albo kupić sobie ekran i powiesić go na ścianie, taki rozsuwany najlepiej, żeby nam cały czas nie wisiał, nie brudził się i nie kurzył, albo po prostu mieć ścianę czystą, ładną, białą w odpowiednim kolorze, matową, a nie błyszczącą. Kilka słów powiem o nim, a później go podłączymy. Nie będę Was bardzo zanudzał technikaliami, bo to wszystko możecie przeczytać ze strony producenta. Powiem Wam najważniejsze cechy tego projektora, a potem sprawdzimy to, co najważniejsze, czyli jak pracuje, jak wygląda, jak zachowuje się obraz, który wyświetla na ekranie. Zobaczymy, jak odtwarza filmy. Niestety z powodu praw autorskich nie będę mógł Wam puścić żadnego komercyjnego filmu. I oczywiście też zagramy. Zagramy w coś, co jakąś grę, która umożliwia wyświetlanie obrazów w H D R-ze. Zobaczymy, jak się sprawuje ten projektor właśnie podczas używania w grze H D R-u. Projektor jest oparty na technologii D L P. Jego jasność to dwa tysiące dwieście lumenów, a kontrast dwieście pięćdziesiąt tysięcy do jednego. Proporcje ekranów, w których może rzutować, to szesnaście na dziewięć oraz cztery na trzy. Posiada też wsparcie dla H D C P dwa kropka dwa i potrafi odzwierciedlić barwę, gamę kolorów R E C siedemset dziewięć. Maksymalny ekran, który możemy użyć, czyli powierzchnia wyświetlana, to jest siedemset sześćdziesiąt osiem centymetrów przekątnej. Tak, to jest prawie osiem metrów. Posiada lampę o mocy dwustu czterdziestu watów i żywotności czterech tysięcy godzin przy najjaśniejszym profilu, piętnastu tysięcy godzin przy profilu dynamicznym i dziesięciu tysięcy godzin w trybie Eco. Odległość wyświetlania, to co Wam na początku już powiedziałem, to jest od stu dwudziestu centymetrów do ośmiuset dziesięciu centymetrów. Posiada zoom jeden kropka trzy, sterowanie zoomem jest manualne z samego obiektywu i obiektyw możemy przesuwać w pionie o dziesięć procent około. To się przydaje właśnie w momencie, jak wieszamy projektor na suficie, wtedy sobie obniżamy delikatnie obiektyw, żeby ten obraz również obniżyć, nie musieć patrzeć prawie na obraz tuż przy suficie, a obniżyć sobie go do połowy ściany, bądź też nawet jeszcze niżej, jeżeli mamy tak przygotowane stanowisko. Posiada sporo złączy. Jedno złącze H D M I dwa zero do projekcji cztery K, jedno złącze H D M I jeden cztery A trzy D, jedno złącze V G A, audio trzy i pół milimetra jack, wyjście z pustu dwanaście woltów. To wyjście specyficzne przydaje się na przykład do podłączania elektrycznego ekranu wysuwanego. W momencie włączania projektora sygnał dostaje też ekran i też nam się opuszcza, bądź też wysuwa, w zależności jakiej kupimy. Po wyłączeniu chowa się z powrotem. Posiada wyjście audio i wyjście cyfrowe S P D I F. Jest też port U S B półtora amperowy i złącze R S dwieście trzydzieści dwa. Je to złącze możemy wykorzystać na przykład do podłączenia sygnału z urządzeń, które mają odseparowany sygnał czerwony, zielony i niebieski. Kupuje się taką specjalną przejściówkę i do tego złącza się właśnie to podłącza. Ma też wbudowane dwa głośniki o mocy łącznej dziesięć watów. Maksymalne zużycie energii to trzysta pięć watów, minimalne dwieście czterdzieści dziewięć watów, a w trybie czuwania pobierze nam około pół wata. W komplecie oprócz projektora, moi drodzy, dostaniemy bardzo skróconą instrukcję obsługi. Generalnie to jest tyle. Rysunek jeden, a z tyłu jakieś teksty w różnych dziwnych językach. Ale to jest niepotrzebne, możemy sobie zawsze pobrać ze strony. Dostajemy pilota, który Wam za chwileczkę pokażę, i kabel zasilający i generalnie to jest wszystko, co dostajemy razem z tym projektorem. Nic więcej nie ma, żadnych kabli do podłączenia. Niestety to już musimy we własnym zakresie sami o to zadbać. Pilot, moi drodzy, wszystkie główne funkcje na nim znajdziemy. Pilot jest podświetlany, więc w nocy, więc w nocy, za chwileczkę Wam pokażę, bez problemu będziemy mogli odnaleźć potrzebny przycisk wysterowujący ten projektor, więc to też fajna, fajna rzecz. Większość projektorów ma to właśnie już. Nawet takie stare, stare projektory. Pamiętam, że też miałem kiedyś taki jeden rzutnik, to już wtedy był jeszcze rzutnik, który też miał pilot, też był podświetlany. Cieszyłem się z tego, z tej funkcji chyba się najbardziej wtedy cieszyłem, ale to było dawno temu, ale prawda. Optoma udziela na ten swój produkt dwuletniej gwarancji, moi drodzy. Dobrze, najważniejsze rzeczy już wiecie, cechy, parametry i tak dalej tego projektora. Dodam tylko, że na górze ma jeszcze takie menu podręczne, jakbyśmy nie chcieli szukać pilota albo nam się gdzieś się zawieruszył, którym też możemy sterować oczywiście tym projektorem. Z przodu obiektyw, tutaj jest regulacja zooma, tutaj jest regulacja ostrości. Od spodu Trzy nóżki. Nóżki możemy oczywiście wykręcać i wkręcać w celu cicho wypozycjonowania naszego projektora. Jeżeli nie chcemy go powiesić, projektor wieszamy za pomocą specjalnego uchwytu sufitowego, e, takiego, który posiada mocowanie z trzema otworami. I zasadniczo tyle, moi drodzy. Kupujemy takie coś, stawiamy, wieszamy, ustawiamy, kalibrujemy. A propos kalibracji, bardzo dobrze jest skalibrować sobie projektor, podobnie jak telewizor. To już taki troszeczkę wyższy stopień zaawansowania użytkowników sprzętu audiowizualnego, ale jest to zalecane. Optoma fabrycznie w jakimś tam stopniu kalibruje te rzutniki, te swoje projektory, natomiast i tak jest to dobrze zrobić, bo każdy z nas ma inne warunki do wyświetlania, inny ekran, ewentualnie inną ścianę malowaną inną farbą, rodzajem, odcieniem, kolorem i tak dalej, i tak dalej. Więc dobrze jest właśnie sobie skalibrować. Jeżeli tego nie umiemy, to wysłać do specjalisty, to nie są jakieś duże pieniądze i skalibrować sobie nasze urządzenie, czy to też telewizor, czy to właśnie projektor. Projektor ustawiony jest w trybie fabrycznym, bez żadnych dodatkowych boostów, czerni i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie suwaki są na zero, czyli na środku skali. Przejścia tonalne od zerówki do stuprocentowego, wszystkie bardzo ładne odcięte, między zero a trzy procent, między dziewięćdziesiąt dziewięć a sto procent też jest to widoczne. Może nie u Was na monitorze, ale tak jak zawsze powtarzam, kompresja YouTube'a, kompresja mojego softu niestety zabiera sporo z jakości i przestrzeni tonalnej, rozpiętości tonalnej, więc tutaj musicie się posiłkować tym, co ja tutaj do Was mówię. Gradient lekko schodkowany, widać to w tym miejscu mniej więcej. U Was jakieś dziwne rzeczy na monitorze teraz, na monitorach teraz przechodzą w górę, takie pasy, których normalnie nie widać gołym okiem, ale jest to przypadłość nagrywania obrazu z projektora właśnie z systemu, w systemie D L P. Więc tym się nie przejmujcie, bo normalnie jest to niewidoczne <laughs> gołym okiem podczas użytkowania monitora, projektora. Generalnie gradient jest lekko schodkowany, ale przypominam, że to jest projektor, to nie jest matryca, to nie jest wyświetlacz, to jest tylko i wyłącznie projektor, więc tutaj troszeczkę inaczej się na to patrzy, więc tutaj się nie ma tym absolutnie co przejmować. Kolejne przejścia tonalne, zero, dwójka, odcięta, ale już trzeba się dobrze przypatrzyć, żeby to odcięcie zobaczyć. Wyświetlanie czerni, oddawanie czerni nie jest generalnie um, specyfikacją projektorów D L P. W projektorach D L P ta czerń wypada tak sobie, średnio rzekłbym nawet, ale to jest przypadłość wszystkich projektorów D L P, a nie tylko tej sztuki, więc to Wam od razu mówię, jakbyście wybierali sobie swój projektor, więc na to musicie też zwrócić uwagę. dziewięćdziesiąt osiem sto bardzo ładnie tutaj odcięte, u Was chyba nawet na monitorach też to widać. Ja tutaj długo Was nie będę trzymać, bo te pasy kolorowe Wam tutaj latają. Generalnie sprawdzimy sobie te najważniejsze rzeczy. Równomierność podświetlenia nie będziemy sprawdzać, ponieważ <laughs> jest to projektor, a nie monitor. Wszystko zależy od tego, jak jest ustawiony ekran, na co rzutujemy, czy na ekran, czy na ścianę, więc nie da się tego jednoznacznie sprawdzić w warunkach tutaj u mnie studyjnych. Podobnie z czarnym podświetleniem, niestety tak to wygląda, więc ten rozdział sobie pominiemy. Natomiast sprawdzimy sobie jeszcze tekst, moi drodzy. Prosty, ostry, wyraźny, czytelny zarówno na początku, jak też na środku i też na końcu. Także uważam, że pod tym względem tutaj a propos ostrości jest pozytywnie. Największy problem mm, z tym projektorem, według mnie może nie problem, ale coś, co, co mnie zdziwiło i, i przeszkadza już na wstępie, jest to, że on natywnie obsługuje tylko i wyłącznie rozdzielczość cztery K. Jeszcze nie byłoby w tym takiego problemu, gdyby nie to, że jeżeli nie posiadamy kabla H D M I w standardzie dwa zero, który jest dosyć drogim kablem i nie jest dołączany do projektora, to nie wykorzystamy w pełni możliwości tego projektora, ponieważ on wyświetla wtedy obraz w cztery K, ale w trzydziestu hercach, czyli trzydziestu klatkach na sekundę. Tak jak w tym przypadku odtwarzam film, który jest nagrany w cztery K i sześćdziesięciu klatkach na sekundę i widzicie, on sobie rwie co którąś klatkę, niestety gubi te klatki i też dźwięk jest rozjechany z wizją. Tak to niestety wygląda, więc musicie przygotować, kupując taki projektor, na od razu zakup kabla H D M I dwa zero i też musicie pamiętać, żeby on nie był zbyt długi. Maksymalna zalecana długość kabla H D M I dwa zero to jest pięćdziesiąt cali. Więc no, szkoda troszeczkę, bo nie jestem w stanie Wam pokazać płynności w odtwarzaniu filmów, tego co, co, co chciałem Wam pokazać. Już pomijając to, że niestety mogę pokazać tylko swoje filmy oficjalnie, bo prawa autorskie i tak dalej, nie mogę odtworzyć żadnego innego komercyjnego filmu, ani niekomercyjnego bez zgody autora. No to niestety brak kabla H D M I dwa zero, którego nie posiadam aktualnie na stanie, ale w który się zaopatrzę zaraz za niedługo, że tak powiem, żeby mieć go na stanie, no jest problemem. Zobaczymy, jak będzie wyglądała gra. Trybu H D R też nie jestem w stanie Wam pokazać, bo do tego jest właśnie wymagany H D M I dwa zero. Niestety nie działa to w żadnej innej rozdzielczości niż cztery K, pomimo tego, pomimo ustawień na komputerze dwa K czy Full H D, niestety w panelu sterowania na komputerze się to przestawia, natomiast projektor z upartością muła nie zmienia rozdzielczości i pracuje w natywnym cztery K, więc to, co sobie ustawimy na komputerze, absolutnie nie ma odzwierciedlenia na to, jak pracuje nam sam projektor. W menu nie ma żadnych ustawień, które można wykorzystać do zmiany tego. Troszeczkę to jest takie rozczarowujące, no ale cóż, powalczymy z tym, co mamy. Jak widzicie, mamy Wiedźmina w cztery K, ale w trzydziestu hercach, czyli w trzydziestu klatkach na sekundę. Ja w menu w opcjach graficznych zablokowałem, żeby on też tutaj nam dawał trzydzieści klatek na sekundę maksymalnie, żeby nie było szarpanego i rwanego obrazu. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Bardziej to chyba chodzi o to, o odbiór przez użytkownika tego ekranu, tego, tej dużej powierzchni ekranu, na, na której możemy sobie pograć. Moni-, projektor, Boże, co ja z tym monitorem, projektor wspiera i działa również z konsolami PlayStation, Xboxem, nie ma z tym żadnego problemu. Co ciekawe, jak wykryje, sam wykryje, a nie za pomocą ustawień w panelu sterowania komputera, wykryje obraz w Full H D podawany na niego. Na przykład przy włączeniu Wiedźmina, jak miałem ustawiony wcześniej profil przy do testu karty graficznej na Full H D, to sam się przełączył na Full H D i sześćdziesiąt herców. Niestety e, nie reaguje na żadne polecenia z panelu sterowania zmiany rozdzielczości i nawet na Full H D jak tam ustawię, to on i tak podaje wtedy cztery K natywne. E, nie wiem za bardzo dlaczego tak to zrobili, ale no niestety tak to wygląda. Efekt zgrania na tak dużym ekranie jak tutaj jest, tutaj jest przekątna prawie trzy metry w tym momencie tego ekranu, który mam wypożyczony do testu, jest niesamowity, muszę Wam powiedzieć, naprawdę. Jeżeli ktoś ma miejsce w domu, jeżeli ktoś ma jakąś wolną gotówkę lub zastanawia się nad kupnem projektora, to zdecydowanie nie będzie rozczarowany, bo nawet największy monitor, który możemy kupić, nie będzie miał takiej przekątnej i nie da nam takiego efektu, który można uzyskać właśnie z grania przy pomocy projektora. No, trzeba to zobaczyć na własne oczy, żeby przekonać się, jak duży, jak fajny, jak dobrze odwzorowany, dokładny jest ten obraz, muszę Wam powiedzieć, bo nie widzę tutaj zbyt wielkiej różnicy między tym, co teraz widać na projektorze. U Was zapewne tak, bo to nagrywa kamera, prawda? To nie jest obraz prosto z projektora do, do zapisywany do pliku. Natomiast nie widzę, patrząc gołym okiem na ekran, nie widzę różnicy absolutnie między tym, co teraz widzicie, czyli tym, co ja teraz widzę de facto, a tym, co, a tym jak wygląda Wiedźmin na dużym nawet ekranie komputerowym, ekranie monitora. Więc jeżeli ktoś faktycznie chce zainwestować, to myślę, że na pewno nie będzie rozczarowany. Zmienimy sobie jeszcze to na Full H D. Zobaczmy, czy on się przestawi na sześćdziesiąt herców. I teraz mamy, proszę, Full H D, sześćdziesiąt herców. Dobrze. Pobawmy się teraz z Wieśkiem w sześćdziesięciu hercach. Jest różnica między trzydziestoma a sześćdziesięcioma F P S-ami. To jest tak zwany wyższy level, wyższy poziom, wyższy level rozgrywki na tak dużym ekranie, bo naprawdę wrażenia i odbiór tego są po prostu niesamowite. Jedno, co na pewno trzeba zrobić Uruchamiając po raz pierwszy ten projektor, to jeżeli rezygnujemy z profesjonalnej kalibracji obrazu, kalibracji projektora, to musimy sobie troszeczkę podciągnąć saturację, żeby te kolory były, kolory były bardziej e, żywe, e, ponieważ e, standardowo fabrycznie są troszeczkę wyblakłe i nijakie. E, więc to musimy mieć na uwadze. Trzeba troszeczkę się pobawić kolorami, trzeba je pozmieniać. Zakończymy w troszeczkę takim półmroku, podsumowując ten projektor Optoma trzysta X U H D. E, Po pierwsze, bardzo dobra czerń, jak na projektor D L P, naprawdę ta czerń jest głęboka i praktycznie idealna, co się rzadko zdarza w projektorach z, z, właśnie z D L P. Wtedy przeważnie ta czerń jest jakaś taka bardziej wpadająca w szarość niż faktycznie czerń. Tu czerń jest naprawdę czernią, więc bardzo duży plus za to już na początku. Input lag mniej więcej na poziomie trzydziestu do czterdziestu milisekund. Nie jest to mało, nie raczej dla graczy e-sportowych. Również może być problem z szybkimi strzelankami sieciowymi online, bo ten input lag jest zdecydowanie większy niż w przypadku monitora. Z drugiej strony w takie gry jak Wiedźmin myślę, że bez problemu absolutnie żadnego pogramy. W gry, które nie wymagają absolutnie szybkiego czasu reakcji od gracza, to spokojnie można grać na tym projektorze. Jest to jeden z najtańszych, o ile nie najtańszy projektor U H D cztery K H D R. Niestety z powodów, o których Wam mówiłem podczas testów, z powodu braku kabla H D M I dwa zero, z powodu tego, że projektor nie reagował na polecenia przełączenia rozdzielczości i dopiero jak uruchamialiśmy aplikację, która natywnie była ustawiona już do Full H D, to wtedy przełączał się na sześćdziesiąt herców, a tak to mieliśmy cały czas cztery K trzydzieści herców, co nie jest zbyt fajnym pomysłem, bo oczywiście do oglądania filmów, które są nagrane w dwadzieścia cztery P, mm, będzie w porządku. Natomiast już niestety do grania w cztery K w trzydziestu klatkach na sekundę, bądź też oglądania filmów na YouTubie, na Netflixie, na H B O Go, które serwują nam wyższy klatkaż, wyższe parametry, no to już to nie będzie zbyt przyjemne doświadczenie, więc pamiętajcie, kupując taki projektor, upewnijcie się, czy kabel jest w komplecie. Jeżeli nie, to kupcie sobie od razu kabel. Dobry kabel H D M I dwa zero kosztuje około stu do stu dwudziestu złotych. Nie jest to mały wydatek, ale przy projektorze za parę tysięcy złotych jest to praktycznie kropla w morzu, więc spokojnie. Ten projektor kosztuje około cztery tysiące dwieście złotych. Pod filmem w opisie znajdziecie linki do niego, więc możecie sobie wyklikać i popatrzeć jeszcze, jakimi dodatkowymi cechami i parametrami się charakteryzuje, bo ja to powiedziałem, gdzie powiedziałem Wam o jego głównych cechach. No i pamiętajcie, zalinkuję Wam też dobry kabel H D M I dwa zero, jakbyście kupowali taki projektor, żebyście od razu mogli kupić taki, jaki powinien być. I szkoda, że w projektorze za ponad cztery tysiące producent nie dołączył kabla za stówkę.
No, to już mogli podnieść tą cenę o te sto złotych, ale załączyć w komplecie kabel H D M I dwa zero, bo większość użytkowników nie wie o tym, kupuje taki produkt, przywozi do domu i później się okazuje, że jeszcze raz musi jechać gdzieś, kupować ten kabel, no bo nie ma jak w pełni wykorzystać tego urządzenia. Także pamiętajcie o tym. Ode mnie leci wyróżnienie super jakość. Rekomendacji za bardzo nie mogę mu dać, bo jest ten problem z rozdzielczościami, brak kabla w komplecie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast super jakość jak najbardziej mu się należy. Za piękną czerń, bardzo ładne oddanie kolorów, bardzo ładną ostrość. Także jeżeli szukacie takiego projektora do wszystkiego do domu, to ta Optoma trzysta X będzie na pewno dobrym wyborem. Pomimo tych mankamentów z rozdzielczością, to po zakupie kabla odpowiedniego wszystko powinno być ok. Ode mnie to tyle. Dzięki serdecznie za oglądanie. Dajcie mi znać w komentarzach, co Wy myślicie o tym projektorze, czy Wam się podobał, czy ewentualnie chcielibyście mieć jakikolwiek taki projektor w domu i jeżeli tak, to w co byście grali ewentualnie, e, czy korzystali z filmów, z telewizji, czy oglądali też wydarzenia sportowe na nim. Dajcie mi znać, bo z chęcią poczytam, do czego Wy byście wykorzystali takie urządzenie. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, Video Blog Tech.